Cześć wszystkim, z tej strony Mlekolud i to jest piąty, ostatni odcinek mega maratonu lajkowego. No i co? Lecimy do gry, wbiliście lajki, filmik jest? Jest, no proszę. No to co? No i dobrze, jesteśmy w grze, wybieramy cogwheela. Przed chwilą stwierdziłem, że dołączę do jakiejś gry, która już trwa. No i byłem tam z 20 sekund, kiedy przegraliśmy, więc bardzo się ucieszyłem. Wspaniale. O, i co my tu możemy wybrać? Ja to bym wziął może Wilson Bay? W sumie nie wiem. Co będzie, to będzie. Ja już jestem zablokowany, gram dzisiaj cogwheelem i lecimy do gry. Proszę bardzo, jesteśmy w grze Wilson's Bay. Uuu, 3 cuby. Poza tym nie kojarzę tej mapy, więc całkiem spoko. Zaraz trzeba zobaczyć, co tu się w ogóle dzieje. Pierwszy jest gdzieś tu. Okej, widzimy cuba. Ładna mapa, podoba mi się. Tak więc co, trzeba chyba się zająć obroną tego. On jest w ogóle taki malutki. Fajnie. Nie wiem, czy to jest nowa, czy stara mapa, możecie mi to napisać w komentarzu, bo nie znam tej mapy w ogóle. Więc będzie jakieś ciekawe doświadczenie. A tymczasem sobie tutaj obudujemy cuba. Ciach, ciach, ciach. Oby ninja się to podobało. Tak, podoba mu się. On też jest za tym, żeby to tutaj budować. No i dobrze. Raz, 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 raz. Ciach, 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 ciach. I no, i fajnie, bardzo ładnie obudowany cube. Wzorowo wręcz. Ja tu gdzieś bym radary postawił jeszcze. Bo mam. Tak więc myślę, że radar tutaj dobre miejsce będzie dla niego. Fach. Trochę daleko od tego cuba, ale zaraz jeszcze coś się wymyśli. O, on tutaj jeszcze coś kombinuje, dobrze. I jeszcze tutaj postawię radar. A niech będzie tu. Nie. Radar. O. Ło, czemu dostałem tyle brików? Oni coś niszczą chyba. Tak mi się wydaje. Bardzo fajnie. Zaraz spójrzmy, spójrzmy. To jest ta mapa, na której ja rozwalałem cały bok? Może być, ale nie jestem pewien. Ja bym ten most tu ciachnął.
Pomogę im. Mam nadzieję, że o to im chodzi. Będzie lipa jak nie. Dobra. Sobie rozwalimy. W tym momencie, jak to nagrywam, jest już 800 subskrypcji, co mi się bardzo, bardzo podoba. Oby tak dalej, róbcie cały czas to. Lećcie do przodu, podoba mi się to. Tworzymy coraz większą społeczność. Ja mimo wszystko... Wow, <laughs> ale poszło szybko. Idealnie w tym samym czasie rozwaliliśmy. No i wiecie, no co jeszcze mogę tu powiedzieć? No czasami nie mam czasu, chwilami no nie mam czasu niestety, bo jest dużo szkoły. Ale wiecie, no zawsze coś się znajdzie czasu, żeby dla was to nagrać. Po co to tutaj stoi? Nie podoba mi się to. Delikatne lagi wyczuwam, wiecie, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało w rozgrywce. Oni sobie robią tutaj co chcą. Ja tu jeszcze zaminuję teren. Dobry pomysł. Tutaj. Tutaj. I tutaj. I... No tak, bo to działa w trójwymiarze. To jest taka kulka. Więc dobrze, tak może być. Mortar gdzieś tam do góry postawić, czy co? Nigdy nie ogarniam, gdzie to się powinno stawiać. Wow, fuck. Skakuj tam. Jakby to wy... Kto potrzebuje? Tam radar, dobra.
I like my oil shaken, not stirred.
Ale to się nazywa komunikacja. Chcę radar, ma radar. Proszę bardzo. Nie wiem, jak tu się używa komend, ale chyba i pasuje. Okej, w takim razie tutaj mamy miejscóweczkę. I udało mi się wejść do góry. I mortar mógłby spoczywać gdzieś tam. O, już jest 30 sekund do końca. Do początku. Do góry, do góry, pniemy się coraz wyżej. A niech to. Ciach, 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 ciach. Dobra. I jeszcze wyżej. I tutaj postawimy mortar. Ło, tam już jest dużo mortarów ustawionych. Ja nie wiem.
Dobra. I dobra. I lecimy, bo już się gra zaczęła. Ale wysoko jestem. O ja. Nie no, jestem za wysoko.
Hit enemy.
Niżej, niżej trzeba zejść. Szybko, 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 szybko.
No way.
Niedobrze się dzieje.
Affirmative.
A, jeszcze przycina.
That is
Co jest? Przestań. Dobra. Chyba jest dobrze.
I am cogwheel.
Okej. No troszeczkę odkryli nam pułapkę. Ale wybronimy to, wybronimy. W sumie mogę się zacząć trochę pchać do przodu.
A.
O, to rani. I niszczy wszystko po kolei.
Hooray!
Podniosłem życie. Uuu.
Call.
Chowamy się. Teleportował się.
Call.
Dobra.
Neutralize enemy. Satisfied laughter. Affirmative.
Nie, nie podoba mi się to.
Tracking systems. Medium A damage enemy. Medium A neutralize enemy.
Dostał, pięknie.
Come back soon.
Porobiony. Nie wiem, czy reload jakiś? Nie, nie, nie.
Phone home.
Dobra, tam jest doktorek. Przez to. Uuu.
Satisfied laughter. That was not nice.
Fuck, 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 fuck. Uciekać od tych trujących gazów. Dobra, tutaj.
Minigun testing in progress.
Powybuchał. Ładnie. Dobrze, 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 dobrze. Teraz tutaj się wespnę. Nie, atakują nam Cuba.
Destroy. Destroy.
O!
Small pain.
Widzę, że doktorek się tam dobrze bawi. O nie, spadłem i to nieciekawie. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa i
Cough.
poszło.
I think. Therefore I medium A.
Nie mogę jej trafić.
I O pulverize enemy.
No niestety, kurczę, jakby tu nie było tego dookoła tej lawy, to może by się coś udało. Ale ona tu naprawdę to nieźle ogarnia i będziemy musieli ją jakoś przeforsować, co będzie nie tak łatwą sprawą, jak widzę. A nam zbijają Cuba, no nie. Broń, broń.
Nobody puts cogwheel in a corner.
Gdzie ja jestem? W tą stronę. Nikt nie obstawił tego Cuba. Super. Polecimy sobie tutaj. Zaraz go jeszcze obstawię.
Let's grind gears together.
A, dobra, jest lekko podratowany. Skąd to przyleciało?
To the robot.
Nie podoba mi się. Nie podoba mi się.
Ouch, that hurt.
Fuck, jak tutaj... Co tu się dzieje w ogóle?
Affirmative.
Wszystko to w ten sposób chcę rozwalić. Żeby była duża dziura. Uuu. Co się dzieje? Uuu, ginę! No nie! Coś jest nie tak, coś mi się nie podoba w tej grze. Co oni się tak przycinają, lagują, czy co? Nie wiem. O, dostaliśmy się im do cuba. Świetnie. Pam, pam, pam. Wybieramy respa jakiegoś, dobra. Nie atakować nam cuba, proszę. O, o. Będą się teraz dobierać do drugiego.
Affirmative action.
Ciach, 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 ciach. Niedobrze. Ja tu muszę bronić chyba. Tak mi się wydaje, bo kurczę, idzie.
Damage enemy.
Dobrze, atakują, świetnie. Ja się zajmę tutaj obroną. O, dostaję.
Affirmative action.
Fuck, trochę się skupiam i nic nie mówię, ale wiecie, że jestem z wami. Wow, co to jest? Dobra. Zaminować, zaminować. Dobrze. I lecimy. Do ataku chyba. Nie, jeszcze nie wszystko. Tam, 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 tam. Dobra, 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 dobra. Teraz już mogę iść. Myślę, że tak, o, no nie wiem, zabezpieczyłem go na pierwszy atak, a co dalej to się okaże. Ale biorę tego supply dropa, może się uda szybciej. I yeah. Zawsze coś. Tam się grubo dzieje, widzę. Dziurę mają niemałą. Ty znasz? Nie. Od razu trzeba rozgrzewać i po bani, po bani. Dobrze. To było takie w sumie głupie, bo staliśmy naprzeciwko siebie i atakowaliśmy.
Minigun test.
Dobra, udało się kolejnego.
Feel pain?
Nie, ktoś mnie atakuje.
I am recharged. Pressure rising. My health is low. Shut down.
No nie, otruła mnie tamta, jak zawsze. Ajajaj. Niepotrzebnie tego zniszczyłem, mogłem przecież tego obok i by było już. Co by tu zrobić? Jakby to wymyślić? Dobra, na razie nam nie atakują. Nikogo tutaj też widzę nie ma. O, biegną. Dobra, lecę bronić cuba mojego.
Nobody puts cogwheel In a corner.
Ja mam respawn pada, muszę go gdzieś postawić w sensownym miejscu. Oho.
On my register.
Gdzie ona zniknęła? O, coś tu się dzieje. Jo! Fuck, fuck, lag.
Come, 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 come.
Fuck, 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 fuck. Dobra, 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 poszło. To jest trujące, ale podniosę życie i przeżyję.
My
Atakują nam Cuba. Już nie.
Where is my cannon?
Nadal.
Minigun testing in progress.
Ile oni mają tych rakieta sam, okej.
Enemy accuracy 101.
Dobra, dwóch nie żyje. Tu jest jeszcze trzeci.
Minigun testing in progress. Enemy.
Poszedł.
You suck my sensor.
No.
Ha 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 ha.
Stój, dobra, atakujcie ją.
Pulverize enemy.
Kolejna tam leci.
Affirmative action. Ha ha.
Ona ma mało życia bardzo.
Enemy hit. Have a nice day, y'all.
Świetnie.
Minigun hit enemy. I hit the enemy.
O! Teleportują się, dzieje się dziwne rzeczy.
Action. Go, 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 go.
Dobra, niszczymy im to. Trudno, że zaraz zginę. Ale już blisko. Kurczę, niepotrzebnie się tam zatrzymałem i zacząłem budować te bloki, ale no. To chyba będzie najdłuższy odcinek z maratonu, więc powinien wam się spodobać. Dobra, tutaj niby względnie bezpiecznie, ale musimy to przycisnąć, bo jest... O! Co to było? No i ładnie. No i dobrze. Powoli wyrównujemy, ale ja tutaj muszę obejrzeć, jak to tutaj wygląda. W sumie spoko. No to lecimy dalej. Przelecimy tędy. Znaczy przebiegniemy i to powoli.
Breathe. Hit me.
Skacz, skacz, skacz. Uuu, do wody. Do wody miało być. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Ja bym tu postawił gdzieś respawn pada. No nie. O nie, to się stawia w ogóle pół roku, nie? Ale będzie warto. Niedobrze, niedobrze.
Neutralize enemy.
Dobra. Musimy teraz zrobić to samo, co oni nam zrobili.
Change gear.
No niedobrze, co to ma być? Niszcz to.
What is
Jo, oni tu są wszędzie.
System breakdown.
No nie. <laughs> Dobra, biorę tu respa i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz i do skutku. Ale nie, oni nam niszczą cuba, no nie, ja się wracam się. Our base is under attack. Właśnie. Coś atakują, ale tak nie do końca. Nie rozumiem. Dobra, jak to tam się dostać teraz?
Nobody puts cogwheel in a corner.
Tam jest nieciekawie.
Affirmative action. I think, therefore I am.
Przecież oni mogą się tu dostać dachem. A czy ja użyłem w ogóle mortara? Nie użyłem. To pora użyć. Tam, gdzie myślicie. Czyli tam.
I am the prodigy.
Daleko, daleko. To chyba znaczy, że mam delikatne lagi.
I can't get no satisfaction.
Delikatnie mówiąc. Dobra.
We will rise.
Ta tu przeleciała, ale dobra, zignoruję.
We will destroy. Happy.
Łoje, tu jakie wykopaliska robi, nie? Raz, dwa, bum. Nie wiem, czy jest w ogóle sens jakiś tego, ale... Załóżmy, że tak. Jak to działa?
Clockwork volley ability.
Nie, no źle. Lecą? Lecą! O, zagapiłem się. O. Ja mam chyba lagi delikatne. Dobra. Przez przypadek nacisnąłem. Może udało mi się znaleźć przyczynę, zobaczymy.
Your call is really important to us. I hit the enemy. Damn. I hit the enemy.
Oj, chyba jeszcze nie do końca, ale może za chwilę to zacznie działać. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. O.
Cannon. Rock. Damage enemy.
Dobra.
I hit the enemy. Affirmative. Action. Affirmative.
Aj.
Authorized enemy.
I dostanie. Dobrze, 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 dobrze.
Affirmative action. Enemy
Nie laguj teraz, proszę.
enemy.
Nie ma chowania się za osłoną.
Quality assured. Power up. I am under fire.
Lecimy z tematem, lecimy. Nie przeżyję za długo, żegnajcie.
Suck my sensor.
Ale blisko, widzicie? Blisko. To już jest tak rozwalone. A ja mam tutaj respa, więc spoko. I oni teraz tu się też fajnie respią. Mógłbym wziąć to, ale... No nie. No i ładnie. Świetnie, zniszczyliśmy im cuba, lecimy do końca. Uuu, do góry.
Is not on my register.
Uuu, grubo tu się dzieje. Nie strzelaj do mnie.
Neutralize enemy.
Przeszkadzasz mi w ataku na was. Ciach. Ciach.
I don't
Uciekam jeszcze. O, to nasz, spoko.
Clockwork volley.
Zanim mortar tu spadnie, to chwilę to potrwa, ale jestem ciekaw, jak to zadziała. Tam, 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 tam. Wow! Porządne to. Podoba mi się. Ole im zeszło życie, po lagi. No tak. Tutaj.
To the robot rhythm.
Ciach. I hu. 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 Bronią. Bronią jak mogą, ale no... No cóż.
Affirmative action.
Ja się poświęcę.
Positive motion. Come, go.
No i co? Poświęciłem się trochę, im zbiłem i tak w końcu to zrobimy. Ale jak teraz to wygramy, to fajnie, bo naprawdę oni nam zniszczyli dwa, a my nadal im chyba pierwszego nie zniszczyliśmy, więc teraz nagle tak dogoniliśmy, że jesteśmy na równi, więc bardzo fajnie. Tu mamy trochę obronione, więc no, czego chcieć więcej? Pewnie przez to. O, ktoś tu szedł. Ktoś tu się pojawił, ale spoko. Cogwheel tu jest, pilnuje. I znowu atakujemy. Raz, raz, dobrze.
What is pain?
Lecimy z tematem.
I am cogwheel.
No i dobrze, dobrze. Cały czas enemy base under attack, cały czas schodzi. Yeah. Ja się mogę przekopać obok. Pewnie, że mogę.
Eat my minigun and
Zaatakujmy go zmyślnie. A raczej tak, o. Tam raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Niszcz to. Oj, mam laga w tym momencie pewnie. Ale nadal żyje i dopiero teraz umarł. Walcz. <gasps> Dobrze! I dobij to, dobij go. Raz, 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 raz i wygraliśmy! No i pięknie. Piękne zakończenie maratonu. Nie uważacie tak? Na pewno tak uważacie. Kolejne zwycięstwo to jest takie kombo zwycięstw, że naprawdę bardzo fajnie. 200 golda, jakiś level, coś i jest kolejny level, szósty. Wspaniale. No i co? Dzięki za oglądanie mega fajnego maratonu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z różnych, różnych gier, w tym Block N Loada. Na razie.